I'm a Trumpster motherfucker.
Nie szczekaj. Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem po prostu Patryk, ale to już wszyscy wiedzą. A to jest Patryk w piątek, czyli seria, na którą kiedyś tam dużo, dużo osób czekało. Czyli takie Q and A, jeżeli ktoś nie wie. I może powraca, może powróci. Jeżeli chcecie, żeby question and answers naszego po prostu Patryka po prostu w piątek powróciło, zostawcie łapkę w górę. Albo możecie zrobić jeszcze jedno konto na YouTube i zostawić dwie. Także ja was zapraszam bardzo serdecznie do oglądania tego cudownego odcinka, który za chwilę po- pojawi się na waszych ekranach. Także z mojej strony to
Tyle.
I'm so Trumpster motherfucker.
Trumpster motherfucker.
Co sądzisz o youtuberach wydających książki? Pozdrawiam. Droga Olu, ja też się pozdrawiam. Słuchaj, już odpowiadam na twoje pytanie. Tak więc moim skromnym zdaniem yy, wydawanie przez youtuberów książek jest lekkim nieporozumieniem. Owszem, każdy może mieć coś do przekazania. Każdy może chciałby się czymś pochwalić. Każdy może chciałby zrobić coś bardziej ambitnego. Moim skromnym zdaniem to jest trochę bez sensu, bo książkę powinna pisać osoba, która potrafi to zrobić, potrafi to wszystko ująć bardzo fajnie, która potrafi świetnie pisać, przekładać swoje myśli na papier, a nie pierwsza lepsza osoba z YouTube'a, bo mam tyle tysięcy subskrypcji i sobie pisnę książkę.
A potem będę miał hajs.
Każdy powie nie, to nie dla pieniędzy. Możliwe, że nie dla pieniędzy, nie wiem, jakie ci ludzie mają intencje, aczkolwiek z tego jakieś pieniążki są. I dobrze, trzeba jakoś się rozwijać, trzeba jakoś zarabiać, trzeba robić tak, żeby się utrzymać, powiedzmy sobie. Aczkolwiek nie podoba mi się po prostu to, że ci ludzie piszą te książki, nie mając jakiejkolwiek wiedzy, nie posiadając tej wiedzy na temat tego, jak napisać książkę. To jest temat rzeka teraz, bo to wszyscy nagle zaczną wydawać książki w Polsce. Zobaczcie, ile osób wydało książki, a które z tych książek wydanych brzmią chociażby sensownie. No zastanówmy się szczerze, która z wydanych książek przez youtuberów, którzy tworzą na naszym cudownym YouTubie, którzy wydali teraz książki, bądź wydają, która z tych książek, które oni napisali, stworzyli, brzmi sensownie. Może ja też napiszę.
Nie będę nagrywał wam na YouTubie filmów, tylko będę pisał książki. Moje historie z dzieciństwa, tak się będą nazywać. Bo moje historie życiowe, o le. I tam opiszę wam wszystko, całe moje życie. Także moim zdaniem, jeżeli ktoś potrafi pisać, jeżeli ktoś pisze ciekawie, potrafi to robić i wie, jak to robić, spoko, rób to. A jeżeli przyjdzie taki, <laughs> no bo ja mam tu mam pieniądze, tu mam to i to sobie książkę mogę napisać. Czego nie, mogę. Piszę, będzie jeszcze więcej pieniędzy. Gdybyś trafił na bezludną wyspę, kogo byś ze sobą zabrał albo co? Pozdrawiam. Zuzia, ja też cię bardzo serdecznie pozdrawiam, dziękuję ci za to pytanie. Słuchaj, trafiając na bezludną wyspę, zapewne bym nie wiedział, że na nią trafię, dlatego nie zabrałbym nic, a jeżeli bym wiedział, że na nią trafię, to zabrałbym sobie ten ołówek. Fajny jest. Ale oczywiście, jeżeli miałbym tam trafić, to na pewno bym zabrał łuk, żeby strzelać i zdobywać pożywienie. Zabrałbym motykę. No tak serio, to bym sobie wziął telefon komórkowy, nadajnik, w którym miejscu się znajduje i najlepiej, żeby mieć dobry sygnał, to jakąś wieżę satelitarną i po prostu bym sobie tam wtedy zadzwonił. Halo, halo? Rząd polski, proszę mnie przywieźć do domu, bo jestem na bezludnej wyspie. A rząd polski nic by nie zrobił. I zostałbym tam na zawsze. Ja się pytam, gdzie jest Yoczook? Patryk, gdzie on jest? Więc chcecie wiedzieć, gdzie jest Yoczook? Proszę bardzo, zapraszam bardzo serdecznie. Ja wam pokażę! Tak nagrywam filmy. Tak, a tu jestem ja. Jak widzicie mnie pewnie teraz, ale to nic. Wiecie, gdzie jest Yoczook? Tom, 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 tom. Tam jest Yoczook. Jaki był twój największy przypał w szkole? Chcecie wiedzieć, jaki jest mój największy przypał w szkole? Już rozwijam listę! Moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Z mojej strony to już tyle. Was zapraszam bardzo serdecznie na mojego Snapchata, Instagrama, Facebooka i gdzie tam jeszcze sobie zamarzycie. Subskrybujcie kanalik, będzie mi bardzo miło, jeżeli będziecie subskrybować. Wkrótce może nowa seria, może dwie nowe serie, zobaczymy. Z mojej strony to tyle. Życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się.
I'm the motherfucker.
Trump's the motherfucker.